Cześć, witam w kolejnym odcinku z serii Znalezione na złomowisku, a dzisiaj trzy takie elementy, które udało, udało mi się ostatnio przywieźć ze złomowiska. Jest to taka dosyć spora formatka grubości dwadzieścia milimetrów Za wszyst- oraz dwa takie elementy. Za wszystko to dałem na złomowisku piętnaście złotych. Tą dużą formatkę zamierzam wykorzystać w całości, tak jak jest, bez jakichś większych przeróbek, na podstawę takiego przyrządu pomocnik do gwintowania. Tymi otworami mogę e, przykręcić jakieś nóżki, tu w te dwa otwory jakąś kolumnę, która będzie w tym przyrządzie potrzebna. Natomiast e, te dwa elementy były ze sobą skręcone i wziąłem to głównie z powodu tego elementu, którym bardzo fajnie jest tutaj frezowany otwór z możliwością zaciskania i bardzo fajnie mogę nim przymocować sobie moją szlifierkę trzpieniową. I te dwa elementy zamierzam za niedługo wykorzystać do szlifowania prowadnicy w mojej tokarce, prowadnicy wewnętrznej, który, po której właściwie posuwa się, przesuwa się tylko konik. Jest to tam niedopracowane i tak jak kiedyś mówiłem, konik w mojej tokarce żyje własnym życiem i chciałbym przy pomocy tych dwóch elementów przymocować tą szlifierkę trzpieniową do suportu poprzecznego w mojej tokarce i wyrównać właśnie łoże w tym miejscu, po którym właśnie przesuwa się konik. Także do tego chciałbym wykorzystać te znalezione elementy. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Zapraszam na kolejne odcinki z tej serii. Cześć!